Kiedy obudzisz się w niedzielę z portfelem, kluczami, telefonem i nie w więzieniu. Śniadanie, śniada tak. Kiedy zastanawiasz się, gdzie ojciec mógł schować fajki. Godzina 8 rano przelew, godzina 8:30 raty kredytu. Kiedy twój kumpel przyniósł do piaskownicy wodę i teraz robicie błoto. Każdy zna laskę, która twierdzi, że nie przesadza z makijażem, a wygląda tak. Mój plan emerytalny to pójść do duńskiego więzienia. Budowlaniec o 6:30 w Żabce. Porada na dziś, jeśli po paru lampkach wina widzisz podwójnie, zamknij jedno oko. Moją supermocą jest przytakiwanie i śmianie się w odpowiednim momencie rozmowy, której nie słucham. Miłego dnia i pysznej kawusi kuźwa. Kopśnij lajka byczku. Jak wywołują deszcz, inni, ja. Kiedy wszyscy mówią, że nie masz racji, ale Google mówi, że masz. Ja na dobrych wibracjach unoszę się ponad całym tym dramatem. Prawie dostałam zawału serca. Gdy w końcu spędziłeś noc z tą cichą i wstydliwą dziewczyną. Kiedy beryste ma biegunkę. Marzenie z dzieciństwa, które się nie spełniło. Moja roślinka hoduje sobie nogi, żeby także mnie opuścić. Mój kot po zjedzeniu dwóch kęsów śniadania, dla którego obudził mnie o 5 rano. Przyjaciel, który do mnie dzwoni, ja pytający go na Messengerze, czego chce. I w końcu nauczyłam się parkować. Dzień wypłaty, reszta miesiąca. Kiedy po rozwodzie musiałeś oddać jej pół samochodu. Kiedy rozmowa jest tak dobra, że za nic jej nie przerwiesz. Zawodnik na igrzyskach robi niewielki błąd, ja przed telewizorem, kuwa żenujące. Kiedy posprzątałeś swój pokój i teraz patrzysz, jak wygląda z perspektywy osoby, która do niego wchodzi. Ojciec zasnął przed telewizorem, bierzesz pilot, żeby go wyłączyć, ojciec budzi się i patrzy na ciebie.
Polscy kibice podczas pierwszej połowy w meczu z Holandią. Piszę petycję na change.org o zmianę nazwy zęba mądrości na ząb głupoty, bo gdyby był mądry, to rósłby normalnie, a nie odwalał manianę. Kiedy przez twój budzik wstali wszyscy, tylko nie ty. Mężczyźni nie wierzą w astrologię, dopóki nie powiesz im, że ich znak zodiaku jest najlepszy w łóżku. Tak wygląda prawdziwy ból. Boże drogi, jak ja kocham ludzi, z którymi nie trzeba rozmawiać codziennie, żeby nadal być kolegami. Kiedy patrzycie na menu i próbujecie uzgodnić, co zamawiacie, to co chcesz? Nie wiem, a ty? Też nie wiem. Ważne w życiu jest, aby znaleźć sobie kogoś, kto będzie w pełni podzielał twoje pasje, nie chce nigdzie iść, ja też. Ja jako dzieciak, idący do pokoju rodziców o 2:00 w nocy, żeby powiedzieć im, że zwymiotowałem. Nigdy nie zwalniałem ani nie przyspieszałem na zielonym. To zapewne dlatego, że nigdy nie prowadziłem auta. Nie można ich tak po prostu wziąć i nie stuknąć nimi dwa razy przed użyciem. Kiedy sprzątasz przy muzyce i troszkę cię ponosi. Pracownik zdalny o 8:58. Mąż pozmywałem naczynia, żona no i mąż. Kiedy masz małą działkę, niski budżet, ale dużą fantazję i paru znajomych urzędników. Kiedy w końcu poznajesz jej rodziców i jej mama pyta, a więc to ty ją podrzucasz do domu późno wieczorem czarnym autem, ale ty jeździsz rowerem. Jeśli widzisz tutaj jezioro, tobie pora odpocząć, bo to betonowy płot. Jak należy jeść banana w pokoju pełnym facetów. Wszystkie te talerze są odwrócone do góry nogami, z wyjątkiem jednego. Gdy zobaczysz go, wszystkie będą odwrócone właściwą stroną do góry. Ten moment, kiedy jesteś na diecie, ale masz wrednych znajomych. Komu przeszkadzają letnie upały i ulewy już za pół roku? Kiedy dziewczyna na dyskotece ociera pot z czoła i nadal ma brwi. Kiedy sprawdzasz, co trafia do karty na czasie na YouTube, kiedy widzisz, ile to ma wyświetleń. Kiedy zaśniesz u babci po obiadku i ta przykryje cię kocem.
Sprawdziłem swoje konto i zdałem sobie sprawę, że mogę żyć w dostatku do końca życia, jeśli umrę w czwartek. Czym tam chrupiesz? Znowu chipsy żresz? Ja myśląc, że ogarnąłem swoje życie, bo posprzątałem swój pokój. Kiedy twoi przyjaciele są przystojni, a ty jesteś tym zabawnym. Kiedy karta nie chce przejść, a nie masz ze sobą gotówki. Ja jak dobrze, że jest sobota, w końcu sobie odpocznę, ja w sobotę. Kiedy znowu masz 10 lat i wszystko jest w porządku. Kiedy pokłócisz się bez sensu ze swoją drugą połówką, ale nie możesz przeprosić, bo duma ci nie pozwala. Kiedy rzuciłeś żarcik w towarzystwie i twoja dziewczyna mówi: porozmawiamy w domu. Mama, masz ochotę na fasolkę szparagową z bułką tartą i masełkiem. Ja zawsze. Kiedy jakiś zbok obczaja twoją dziewczynę. Gdyby w świecie pomidorów istniał syn koleżanki twojej mamy. Naukowiec wyjaśnia, jak ważny jest dobry sen, ja oglądający jego wyjaśnienia o 2:00 w nocy. Ja googlujący numer telefonu, zamiast po prostu odebrać. Ile masz lat? 11, gdy byłem w twoim wieku, miałem 12. I jak tam, kiedy finał? Zablokuj, może i śmieszne, ale jakie polskie. 20-letni ja oglądam ambitne filmy, żeby poszerzyć horyzonty, 30-letni ja oglądam kreskówki, żeby nie dostać depresji. 7-letni ja nigdy nie będę nudnym dorosłym, który ma zawsze zły humor. Ja teraz. Nie możesz czuć zapachu obrazka, ja. Kiedy mówisz psia psi nic nie przynoś, a ona i tak przynosi dwa winka, to jest osoba zdrowa psychicznie, to jest inteligencja, to jest życzliwość, serdeczność. Kiedy po skorzystaniu z toalety popryskałeś odświeżaczem powietrza i teraz pachnie tropikalną kupą. Pachnie u ciebie tropikalną kupą?